Witajcie, drodzy widzowie. Dziś opowiem wam o bardzo szczególnym temacie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czego oczekują od ciebie kobiety wokół ciebie? Być może często masz trudności ze znalezieniem odpowiedzi na to pytanie. W tym momencie szczegółowo przeanalizujemy sześć rzeczy, których kobiety chcą od mężczyzn ze stoickiej perspektywy. W tym filmie nie tylko zrozumiesz oczekiwania kobiet, ale także dowiesz się, jak sprostać tym oczekiwaniom. Pomyśl, jak trudne może być ciągłe podejmowanie właściwych kroków w związkach, prawda? Zwłaszcza zrozumienie, czego chce druga strona, może czasami być tak skomplikowane, jak rozwiązanie zagadki. Ale nie martw się, w tym filmie poprowadzę cię i pokażę, jak możesz budować swoje relacje na mocniejszych fundamentach. W dalszej części filmu skupimy się na tym, czego kobiety oczekują najbardziej od mężczyzn. Oczekiwania te zostaną uwzględnione nie tylko powierzchownie, ale także w wymiarze głębokim i emocjonalnym. Jeśli chcesz poprawić siebie i odnieść większy sukces w swoich związkach, zdecydowanie polecam obejrzeć ten film do końca. Czy jesteś już gotowy, aby wyruszyć w tę podróż? Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy! Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia. W ten sposób możesz jako pierwszy dowiedzieć się o przydatnych i interesujących treściach. Chodź, odkryjmy razem, czego kobiety naprawdę chcą od mężczyzn. Teraz zrelaksuj się, usiądź wygodnie i ciesz się tą przyjemną podróżą. Mam dla ciebie świetną wiadomość. Obejrzyj ten film do końca i zyskaj szansę na wygranie naszej nowej książki, która przeniesie cię do innego świata. Nie przegap tej fascynującej okazji. Oto rzeczy, które musisz zrobić, aby ta książka pojawiła się na ekranie. Natychmiast zasubskrybuj nasz kanał, zostaw swoją opinię na temat naszego filmu w komentarzach i wyślij na naszą stronę tajemnicze słowo kluczowe, które pojawi się na końcu filmu. Nie przegap tej niesamowitej okazji, z której będzie mogło skorzystać tylko dwadzieścia osób. Pamiętaj, że informacje, których nauczysz się w tym filmie, poprowadzą cię nie tylko w twoich związkach, ale także w życiu ogólnym. Miłego oglądania! Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz zobaczyć więcej takich treści, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Subskrybując, możesz natychmiast otrzymywać informacje o naszych nowych filmach i nadal odkrywać zastosowania filozofii stoickiej w swoim codziennym życiu. Możesz także nas wesprzeć i uzyskać dostęp do ekskluzywnych treści, klikając przycisk Dołącz na naszym kanale. Na koniec, jeśli chcesz dowiedzieć się bardziej szczegółowo, co kobiety lubią u mężczyzn, zalecamy zapoznanie się z artykułem Co kobiety lubią u mężczyzn. Pięciu ukrytych faktów, którym udostępniliśmy w komentarzach. Ten artykuł ujawnia ukryte prawdy, które pomogą Ci odnieść większy sukces w związkach. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu.
Nie zapomnij podzielić się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach i podzielić się z nami swoimi doświadczeniami na ten temat. Do zobaczenia w następnym filmie, cześć! Część jeden. Wsparcie emocjonalne i zrozumienie. Jedną z rzeczy, których kobiety najbardziej oczekują od mężczyzn, jest wsparcie emocjonalne i zrozumienie. Wiele kobiet chce, aby ich partnerzy je rozumieli i wspierali je emocjonalnie. Dzieje się tak nie tylko w trudnych chwilach, ale także w rutynie życia codziennego. Wsparcie emocjonalne jest jednym z kamieni węgielnych relacji i jest czymś, co należy wspólnie budować. Wsparcie emocjonalne zaczyna się od umiejętności zrozumienia i zaakceptowania emocji partnera. Kobiety chcą być rozumiane i akceptowane emocjonalnie. Oznacza to zapewnienie bezpiecznej przestrzeni, w której mogą wyrazić swoje uczucia. Tutaj wkracza stoicyzm. Stoicyzm uczy nas panowania nad emocjami i poprawia zdolność rozumienia. Filozofia ta może pomóc nam położyć podwaliny pod wsparcie emocjonalne. Jako partner ważne jest, aby poważnie traktować uczucia kobiet i szanować je. Słuchanie ich i próba zrozumienia jest kluczem do zapewnienia wsparcia emocjonalnego. Podejście stoickie pozwala nam podchodzić do sytuacji emocjonalnych spokojnie i ze zrozumieniem. Zapewnia to zdrowszą komunikację w związkach. Wsparcie emocjonalne wiąże się także ze zdolnością do empatii. Włożenie wysiłku w zrozumienie uczuć partnera i nawiązanie z nim więzi emocjonalnej pomoże pogłębić wasz związek. Empatia nie tylko rozumie uczucia drugiej osoby, ale także poprawia zdolność patrzenia z jej perspektywy. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie nawiązywania i wzmacniania więzi emocjonalnych. Kiedy szukamy sposobów zapewnienia wsparcia emocjonalnego, możemy kierować się zasadami stoickimi. Na przykład, zamiast natychmiast reagować na reakcje emocjonalne partnera, cofnij się o krok, oceń sytuację i podejdź do niej ze zrozumieniem, zapewnij zdrowszą komunikację. W rezultacie wsparcie emocjonalne i zrozumienie są jednym z najważniejszych elementów, których kobiety oczekują od mężczyzn. Zapewnienie tego wsparcia przyczynia się do wzmocnienia i zdrowego związku. Stosowanie zasad filozofii stoickiej w celu poprawy wsparcia emocjonalnego pomoże Ci zbudować głębszą i bardziej znaczącą relację. Zaspokajanie potrzeb emocjonalnych kobiet pokazuje, że je cenisz i jesteś szczery w związku. To gwarantuje trwałość waszego związku. Część dwa. Komunikacja i otwartość. Kolejną ważną rzeczą, jakiej kobiety oczekują od mężczyzn, jest skuteczna komunikacja i otwartość. Komunikacja jest jednym z podstawowych elementów budulcowych każdej relacji i jest niezbędnym elementem wzmacniającym więź między partnerami. Kobiety chcą, aby ich partnerzy komunikowali się otwarcie i szczerze.
Dotyczy to nie tylko codziennych rozmów, ale także tematów emocjonalnych i drażliwych. Komunikacja opiera się na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Kobiety chcą przebywać w środowisku, w którym mogą wyrażać swoje uczucia i myśli. W tym momencie ważne jest, aby mężczyźni jasno wyrażali swoje uczucia i myśli. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie uczciwości i otwartości. Uczciwość stanowi podstawę zaufania w związkach, a to zaufanie otwiera drzwi do zdrowej komunikacji. Jasną komunikację osiąga się nie tylko słowami, ale także mową ciała i zachowaniem. Kobiety chcą, aby ich partnerzy je wysłuchali i zrozumieli. Dlatego bardzo ważne jest, aby być skutecznym słuchaczem i starać się naprawdę zrozumieć, co mówi druga strona. Stoicyzm zachęca do wewnętrznego spokoju i cierpliwości, co może pomóc w skuteczniejszej komunikacji. Otwartość w komunikacji oznacza nieukrywanie uczuć i myśli. Kobiety oczekują od swoich partnerów szczerości i otwartości. Bycie szczerym emocjonalnie zwiększa zaufanie do partnera i stawia twój związek na silniejszych fundamentach. Pod tym względem stoickie podejście promuje emocjonalną uczciwość i szczerość. Kobiety chcą, aby ich partnerzy je wysłuchali i zrozumieli. Oznacza to poczucie wsparcia emocjonalnego i świadomość, że związek jest ceniony. Dobra komunikacja sprawia, że relacja jest głębsza i bardziej znacząca. Dlatego bardzo ważne jest, aby mężczyźni zwracali uwagę na to, co mówią kobiety i starali się je zrozumieć. W rezultacie komunikacja i otwartość są jednym z kluczowych elementów, których kobiety oczekują od mężczyzn. Zapewnienie tych elementów sprawi, że twój związek będzie zdrowszy i szczęśliwszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz komunikować się jaśniej i efektywniej oraz stworzyć silniejszą więź z partnerem. Aby wyjść naprzeciw oczekiwaniom kobiet i pokazać, że je cenisz, w komunikacji zawsze stawiaj na otwartość i szczerość. Część trzy. Lojalność i zaufanie. Jedną z rzeczy, których kobiety najbardziej oczekują od mężczyzn, jest lojalność i zaufanie. Lojalność jest jednym z kamieni węgielnych każdej relacji, a to wzmacnia zaangażowanie i zaufanie między partnerami. Kobiety chcą, aby ich partnerzy byli lojalni i godni zaufania. W tym momencie lojalność i zaufanie są najważniejszymi elementami zapewniającymi długotrwałe relacje. Lojalność obejmuje nie tylko zaangażowanie fizyczne, ale także emocjonalne. Kobiety oczekują, że partnerzy będą z nimi emocjonalnie. To oznaka zaangażowania i miłości w związku. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie lojalności i zaufania oraz zachęca do trzymania się tych wartości w relacjach. Lojalność wzmacnia poczucie zaufania w relacji, co gwarantuje, że relacja będzie zbudowana na solidnych fundamentach. Zaufanie jest w związkach równie ważne jak lojalność. Kobiety chcą móc ufać swoim partnerom. Zaufanie wpływa na całą dynamikę w związku i zapewnia zdrowe funkcjonowanie tej dynamiki. Bycie wiarygodnym partnerem przyczynia się do długowieczności związku.
Stoicyzm opiera się na uczciwości i wiarygodności, a zasady te zwiększają zaufanie w relacjach. Lojalność i zaufanie to wartości, które należy budować wspólnie. Kobiety potrzebują lojalności i zaufania ze strony swoich partnerów. Wartości te sprawiają, że relacja jest zbudowana na solidnych fundamentach i staje się silniejsza. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie lojalności i zaufania w relacjach oraz zachęca do pielęgnowania tych wartości. Lojalność i zaufanie w związku świadczą o zaangażowaniu partnerów i wzajemnym szacunku. Wartości te zapewniają, że związek jest zdrowy i szczęśliwy. Kobiety potrzebują lojalności i zaufania ze strony swoich partnerów, a te wartości stanowią kamienie węgielne związku. Bycie lojalnym i niezawodnym partnerem przyczynia się do długowieczności związku. W rezultacie lojalność i zaufanie są jednym z kluczowych elementów, których kobiety oczekują od mężczyzn. Podanie tych wartości sprawi, że wasz związek będzie zdrowszy i szczęśliwszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz stać się bardziej lojalnym i niezawodnym partnerem oraz stworzyć silniejszą więź w swoim związku. Aby sprostać oczekiwaniom kobiet i pokazać, że je cenisz, zawsze powinieneś stawiać na pierwszym miejscu lojalność i zaufanie. Rozdział cztery. Satysfakcja i pasja seksualna. Jedną z rzeczy, których kobiety oczekują od mężczyzn, jest satysfakcja seksualna i pasja. Seksualność jest nieodzowną częścią relacji, a to wzmacnia więź między partnerami. Kobiety chcą czuć, że są zaspokojone seksualnie i że ich partnerzy podchodzą do nich z pasją. Na tym etapie satysfakcja seksualna i pasja sprawiają, że relacje są głębsze i bardziej znaczące. Satysfakcja seksualna oznacza, że partnerzy spełniają swoje pragnienia i pragnienia względem siebie. Kobiety oczekują od swoich partnerów satysfakcji seksualnej i czerpania przy tym wzajemnej przyjemności. Stoicyzm uczy nas utrzymywania pragnień i pragnień w równowadze, a to odgrywa ważną rolę w osiąganiu satysfakcji seksualnej. Satysfakcja seksualna gwarantuje, że związek będzie zdrowy i szczęśliwy. Pasja obejmuje zaangażowanie emocjonalne i seksualność. Kobiety chcą, aby ich partnerzy podchodzili do nich z pasją i czuli tę pasję. Pasja zwiększa emocje i zaangażowanie w związku. Filozofia stoicka uczy nas panowania nad namiętnościami i pragnieniami, co pozwala na przeżywanie namiętności w związkach w sposób zrównoważony i zdrowy. Satysfakcja seksualna i pasja sprawiają, że relacje są głębsze i bardziej znaczące. Kobiety chcą czuć, że są zaspokojone seksualnie i że ich partnerzy podchodzą do nich z pasją.
Dzięki temu związek będzie zdrowszy i szczęśliwszy. Filozofia stoicka uczy nas utrzymywania pragnień i pragnień w równowadze, a to odgrywa ważną rolę w osiąganiu satysfakcji seksualnej. W rezultacie satysfakcja seksualna i pasja są jednym z głównych elementów, których kobiety oczekują od mężczyzn. Podanie tych wartości sprawi, że wasz związek będzie zdrowszy i szczęśliwszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz stać się partnerem bardziej satysfakcjonującym seksualnie i namiętnym oraz stworzyć silniejszą więź w swoim związku. Aby sprostać oczekiwaniom kobiet i pokazać, że je cenisz, zawsze na pierwszym miejscu powinieneś stawiać satysfakcję seksualną i pasję. Rozdział pięć. Wsparcie i pomoc. Kolejną ważną rzeczą, której kobiety oczekują od mężczyzn, jest wsparcie i pomoc. Pośród różnych wyzwań i obowiązków życiowych kobiety chcą wiedzieć, że ich partnerzy są przy nich i wspierają je. Wsparcie to może mieć charakter zarówno emocjonalny, jak i praktyczny. Filozofia stoicka kładzie nacisk na wewnętrzną siłę i odporność w radzeniu sobie z wyzwaniami, co może pomóc ci zrozumieć, jak lepiej wspierać partnera. Wsparcie obejmuje pomoc twojemu partnerowi w pokonywaniu wyzwań życiowych. Kobiety pragną, aby partnerzy byli przy nich i dodawali im sił w trudnych chwilach. To wsparcie nie tylko podnosi morale, ale także oferuje praktyczne rozwiązania i dzielenie się codziennymi obowiązkami. Stoicyzm zachęca do odporności i wewnętrznej siły, co może pomóc ci zrozumieć, jak lepiej wspierać partnera w radzeniu sobie z wyzwaniami. Pomoc obejmuje pomoc twojemu partnerowi w każdym obszarze, którego potrzebuje. Kobiety chcą, aby ich partnerzy byli z nimi w każdej małej lub dużej sprawie w ich życiu. Pomoc ta może dotyczyć różnych obszarów, takich jak prace domowe, opieka nad dziećmi lub życie zawodowe. Filozofia stoicka zachęca do wzięcia odpowiedzialności i pomagania innym, co może pomóc ci zrozumieć, w jaki sposób możesz lepiej pomóc swojemu partnerowi we wszystkich obszarach, których potrzebuje. Wspieraj i pomagaj uczynić relacje zdrowszymi i szczęśliwszymi. Kobiety chcą, aby ich partnerzy pomagali im i wspierali w radzeniu sobie z wyzwaniami życiowymi. Dzięki temu związek będzie silniejszy i trwalszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz być bardziej wspierającym i pomocnym partnerem oraz stworzyć silniejszą więź w swoim związku. W rezultacie wsparcie i pomoc są jednym z głównych elementów, których kobiety oczekują od mężczyzn. Podanie tych wartości sprawi, że wasz związek będzie zdrowszy i szczęśliwszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz być bardziej wspierającym i pomocnym partnerem oraz stworzyć silniejszą więź w swoim związku.
Aby sprostać oczekiwaniom kobiet i pokazać, że je cenisz, zawsze powinieneś priorytetowo traktować wsparcie i pomoc. Rozdział sześć. Zrozumienie i cierpliwość. Ostatnią rzeczą, jakiej kobiety oczekują od mężczyzn, jest zrozumienie i cierpliwość. Każdy człowiek ma inne potrzeby, emocje i wyzwania, a zrozumienie ich wymaga empatii i cierpliwości. Kobiety chcą, aby ich partnerzy je rozumieli i byli cierpliwi. Stoicyzm zachęca do rozwoju empatii i cierpliwości, co zwiększa zrozumienie w relacjach. Zrozumienie wymaga zrozumienia stanu emocjonalnego i psychicznego partnera. Kobiety chcą wiedzieć, że ich uczucia i myśli są rozumiane. Jest to sposób na zapewnienie wsparcia emocjonalnego i pogłębienie relacji. Filozofia stoicka zachęca do rozwijania empatii i zrozumienia, co pozwala lepiej zrozumieć stan emocjonalny i psychiczny partnera. Cierpliwość wymaga akceptowania trudności i różnic w związkach. Kobiety chcą, aby ich partnerzy byli cierpliwi i pomagali im w radzeniu sobie z trudnościami. Cierpliwość wpływa na całą dynamikę w związku i zapewnia zdrowe funkcjonowanie tej dynamiki. Stoicyzm zachęca do wewnętrznego spokoju i cierpliwości, co umożliwia doświadczanie cierpliwości w związkach w zrównoważony i zdrowy sposób. Zrozumienie i cierpliwość sprawiają, że relacje są zdrowsze i szczęśliwsze. Kobiety chcą, aby ich partnerzy je rozumieli i byli cierpliwi. Dzięki temu związek będzie silniejszy i trwalszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz stać się bardziej wyrozumiałym i cierpliwym partnerem oraz stworzyć silniejszą więź w swoim związku. W efekcie zrozumienie i cierpliwość to jedne z kluczowych elementów, jakich kobiety oczekują od mężczyzn. Podanie tych wartości sprawi, że wasz związek będzie zdrowszy i szczęśliwszy. Stosując zasady filozofii stoickiej, możesz stać się bardziej wyrozumiałym i cierpliwym partnerem oraz stworzyć silniejszą więź w swoim związku. Aby sprostać oczekiwaniom kobiet i pokazać, że je cenisz, zawsze powinieneś stawiać na pierwszym miejscu zrozumienie i cierpliwość. Dzisiaj omówiliśmy sześć podstawowych elementów, których kobiety oczekują od mężczyzn ze stoickiej perspektywy. Wsparcie emocjonalne i zrozumienie, skuteczna komunikacja i otwartość, lojalność i zaufanie, satysfakcja seksualna i pasja, wsparcie i pomoc, a ostatecznie zrozumienie i cierpliwość to kamienie węgielne, które czynią relacje silnymi i zdrowymi. Włączając te elementy do swojego życia, możesz stworzyć głębszą i bardziej znaczącą relację ze swoim partnerem. Pamiętaj, że każdy związek jest wyjątkowy i potrzeby każdej osoby są inne. Jednak pamiętając o tych podstawowych zasadach, możesz budować zdrowsze i szczęśliwsze relacje. Nauki filozofii stoickiej oferują cenne narzędzia, które poprowadzą cię nie tylko w związkach, ale w ogóle w życiu.